Mamy do rozwiązania takie równanie. Jest to równanie wielomianowe, za które możesz otrzymać, zobacz, aż trzy punkty i takie równanie też na pewno pojawi się na maturze w maju. Co na wstępie musimy zrobić? Na wstępie ja chcę, żeby po prawej stronie było zero, więc to całe przerzucę sobie na lewą stronę. dwa x do potęgi trzeciej dodać trzy x kwadrat, to sobie przepisałem. Teraz będzie minus dziesięć x minus piętnaście. Oczywiście tutaj przeciwny znak, pamiętaj o tym. No i po prawej stronie już mamy równa się zero. I co teraz robimy? Dzielimy sobie to wyrażenie na dwie grupy. To jest pierwsza grupa, to jest druga grupa. Pamiętaj tutaj o tym minusie, żeby go uwzględnić w tej drugiej grupie. No i teraz z pierwszej grupy, czyli dwa x do trzeciej plus trzy x do drugiej, wyciągamy najwięcej, ile się da. Patrzymy x do której potęgi można wyciągnąć. No x do potęgi drugiej. Czy da się jakąś liczbę? No w tym przypadku nie, bo mamy dwójkę oraz trójkę. No nie da się jej wyciągnąć przed nawias. Co będzie w nawiasie? X kwadrat razy to, żeby było dwa x do trzeciej. No oczywiście tutaj będzie dwa x, bo wtedy dwa x razy x kwadrat da nam dwa x do potęgi trzeciej. Dodać, tutaj ma być trzy x kwadrat, mamy x kwadrat, czyli wystarczy pomnożyć przez trzy. No i teraz tutaj będziemy chcieli otrzymać dokładnie ten sam nawias, więc go sobie przepisujemy. I teraz musimy się zastanowić, przez co pomnożyć dwa x, żeby otrzymać minus dziesięć x. Wystarczy pomnożyć przez minus pięć. I tak samo minus pięć razy trzy da nam minus piętnaście. I to się równa zero. I teraz przepisujemy nawias powtarzający się, czyli dwa x plus trzy, a w drugim nawiasie będzie to, co jest tutaj, x kwadrat minus pięć. X kwadrat minus pięć. No i teraz to równa się zero i musimy osobno rozwiązać te dwa równania, czyli dwa x plus trzy równa się zero lub x kwadrat odjąć pięć równa się zero. To pierwsze jest proste, jest to zwykłe równanie liniowe, czyli dwa x plus trzy, przepraszam, już przenosimy, czyli dwa x równa się minus trzy, dzielimy to sobie na dwa, wychodzi nam, że x równa się minus trzy drugie. No a w tym drugim co musimy zrobić? No tak naprawdę też możemy sobie przenieść na drugą stronę, czyli mamy x kwadrat równa się pięć. Musimy to teraz sobie spierwiastkować, czyli x równa się pierwiastek z pięciu lub pamiętaj tutaj, że jeżeli pierwiastkujemy jakąś liczbę, to może wyjść zarówno plus pierwiastek z pięciu lub x może się równać minus pierwiastek z pięciu, bo zobacz, że jeżeli podniesiemy do kwadratu minus pierwiastek z pięciu, no to otrzymamy pięć. Tak samo w tym przypadku. No i teraz wystarczy zapisać odpowiedź, a tutaj są aż trzy rozwiązania, czyli odpowiedź i możesz zapisać rozwiązaniami tego równania są i wypisujesz te trzy liczby i w ten sposób masz już trzy punkty na maturze.